Zaczynam budowę kolejnej woliery. Chcę tutaj zrobić właśnie wolierę dla amazonek, dla parki amazonek. Tu taki miałem filar w budynku, podtrzymujący sufit, bo tu jest dosyć duża taka sala. Więc tak wspierał to jak gdyby, no ale musiałem to zasłonić. Pomyślałem, że zrobię to właśnie z takich desek. Łatwiej będzie mi tu mocować przede wszystkim do niego i siatki, i kantówki. Więc musiałem go obudować z każdej strony, jak widzicie. No i teraz już mocuję ściany. Pierwszą ściankę mamy. Wolierka będzie miała półtora metra szerokości, właściwie półtora na półtora. Będzie miała wysokości dwa sześćdziesiąt. No i cóż, ściankę, tak jak powiedziałem, mam pierwszą. Lecimy teraz z kolejną. No i potem pokażę, jak to będzie w całości wyglądało. To pokażę z tej strony, od strony właśnie zakładu. Ścianę robię sześćdziesiąt centymetrów wysoko z drewna, dlatego że, tak jak powiedziałem, dwa sześćdziesiąt wysokości ma i siatkę tnę sobie na dwa metry. Ta siatka na dole to nie będzie przecież potrzebna im. Ptaki tak siedzą na górze, więc jak tu zabudujemy, to to nie będzie miało żadnego znaczenia, tak jak zresztą te wolierki, które robiłem wcześniej do naszych Chińczyków, tak samo są zabudowane dołem, a jest mi łatwiej po prostu ciąć siatkę. Siatkę przecinam no, kombinerkami tnę. Siatka jest dziewiętnaście na dziewiętnaście oczko, drut jeden cztery. No dosyć, dosyć no gruby. Zważywszy, że te oczka nie są dosyć duże, także jest dosyć sztywne to wszystko. Szerokości siatka ma metr pięćdziesiąt, tyle właśnie co ściana na wolierze. Tak specjalnie brałem taką siatkę, żeby całością ciąć. Dwumetrowe pasy będę odcinał i będzie od razu cała ściana. Mam już drugą ścianę. Pokazuję od strony zewnętrznej, nie od środka. Ta to już pokazywałem, tą ściankę. No i tutaj taki mi się luka zrobiła, właśnie w którym tu siedzą te moje Chińczyki. W tej wolierce, co ją ciągle mi ją gryzą, ciągle mi ją zjadają. No ale to jak już tu zabuduję, ona jest dużo niższa, jak widzicie. Ta będzie dużo wyżej. Czyli tą tu ściankę od środka zabudowana. Na górze siatkę dałem na wierzchu, na deski, żeby właśnie mi ewentualnie nie gryzły. One niby nie gryzą, ale mówię niby. Potem się okaże, że gryzą i trzeba będzie modernizować, więc wolę zabezpieczyć siatką od razu drewno.
No już jestem bliżej jak dalej, bo kolejną ścianę zło- złożyłem. To będzie już trzecia ściana. Brakuje mi tylko tutaj kilku desek, żeby połączyć już z siatką. No i co najważniejsze, sufit. Sufit założyłem, obrobiłem. Także w zasadzie, tak jak wspomniałem, te trzy deski. No i tutaj ten przód. Tu kawałek siatki dociąć, który widzimy. No i tu rozdzielić, żeby zrobić drzwiczki. Wejście właśnie do woliery, a drugą część zamknąć na stałe. I co? Tylko to bym założył. I moglibyśmy już zacząć dekorować. Mam już skończoną. Jak widzicie, do samego końca zrobiona. Tutaj mamy drzwiczki. Jeszcze tylko zamknięcie potrzebuję oczywiście yy, zrobić, ale to chwilę i się zrobi. No i tak ona będzie w środku wyglądać. Może pokażę na podłodze. Będzie lepiej widać. Półtora metra na półtora, jak wcześniej mówiłem. dwa sześćdziesiąt do góry, także wysoko, wysoko jest. I cóż, będę teraz starał się to jakoś wyposażyć im tu w gałęzie. Przynieść oczywiście wióry, przynieść pieniek, na którym będę im kładł miskę z jedzeniem. No i poczepiamy miseczki. Pozawieszałem liny, pozawieszałem im gałęzie, tak żeby mogły sobie spacerować, żeby mogły sobie chodzić jednocześnie pazurki ścierać, bo przecież będą im rosły. Wiadomo, że na samej metalowej siatce to nie pościerają sobie ich, więc trzeba będzie potem wozić do weterynarza i przycinać. Kurde, raz tak miałem z Amazonką taką sytuację. Także więcej tych gałęzi jest. No, lina to już taka do zabawy i sobie sobie chodziły, postrzępiły. Tu mamy huśtawkę. Eee, dałem im też na linię, na linię takiej jutowej. dwanaście milimetrów, może nie jest za gruba, ale taką miałem. Zobaczymy, jak ją zetną, to umocuję sobie na łańcuchach. Eee, na spód trociny i taki pieniek właśnie, na którym będę kładł im miskę z jedzeniem. Myślę, że jest wszystko to, co być powinno. No i czekamy na papuszki.